No w lecie, jak widzieliście na kanale, bardzo dużo kurek mi się udawało zrobić. I bardzo dużo też jajecznic i różnych dań z kurkami. No i dzisiaj wracamy do takiego letniego klimatu. Będzie jajecznica z cebulą i z kurkami. Może nie ma ich jakoś dużo, ale smak na pewno będzie bardzo dobry. I cebula fajnie wysmażona. No ja to robię na większej mocy, potem zmniejszam, dorzucam grzyby. No i teraz już wjeżdżają jajka. Trzeba wszystko dobrze, dokładnie wymieszać. Warto popieprzyć, posolić. No, pieprz dobrze podkreśli smak pieprznika. I jajecznica gotowa. Żeby doczuć te letnie klimaty, to z pomidorem, koperkiem. Elegancko to wygląda. Grzybów może mało, ale duże kawałki będą wyczuwalne.